Witam kochani na kanale Podróże Małe i Duże i chciałbym odpowiedzieć na pytanie jednego z widza, który prosi o wytłumaczenie, jak to jest, jeżeli chodzi o godziny jazdy i pracy, jeżeli te godziny się przeplatają. Na początku powiem, że nie ma głupich, śmiesznych pytań. Jak ktoś się uczy, to wszystko może wydawać się dla niego dziwne. Także nie naśmiewajmy się, nie uważajmy tego pytania za głupie. A odpowiedź jest bardzo prosta. No trzeba, już tłumaczyłem, co to są godziny jazdy. Godziny jazdy to są te godziny ściśle związane z jazdą, kiedy prowadzimy auto, tak? Czyli w ciągu doby możemy jechać, przypominam, dziewięć godzin, dwa razy w tygodniu możemy jechać dziesięć godzin. Jeżeli mamy jakąś długą trasę, no to te godziny, jak tam kolega w komentarzu pytał, to one wtedy się nie będą przeplatać, no bo jedziemy sobie na przykład te cztery i pół, robimy pauzę czterdzieści pięć minut, lecimy drugie cztery i pół i mamy dziewięć godzin wyjechane, dobę mamy zamkniętą, zaczynamy odpoczynek dobowy. No a myślę, że tu koledze chodzi o to, tak nazwał, jak się przeplatają, jeżeli są jakieś rozładunki, załadunki po drodze, tankowanie pojazdu, czy, czy, czy po prostu gdzieś tam pauza czeka dłużej, no to też żaden problem. Na przykład rozpoczynamy dzień pracy o godzinie szóstej rano, czyli ten podstawowy trzynastogodzinny czas pracy w danej dobie mamy do godziny dziewiętnastej zero zero, tak? Możemy sobie wydłużyć do piętnastu godzin, do godziny dwudziestej pierwszej zero zero. Czyli tu to są takie dwie graniczne godziny. Jeżeli jedziemy bez wydłużania, to do dziewiętnastej możemy pracować. Jeżeli sobie wydłużymy, do dwudziestej pierwszej. I pamiętamy, że o tej dziewiętnastej, czy w tym przypadku jak wydłużymy czas pracy, to o dwudziestej pierwszej muszę już zakończyć yy, pracę w danej dobie, czyli muszę rozpocząć na tachografie, muszę zrobić zakończenie dnia pracy. I w tym całym czasie między godziną tą szóstą rano, a tą dziewiętnastą czy dwudziestą pierwszą, jeżeli sobie wydłużymy, możemy jechać maksymalnie dziewięć godzin, ewentualnie dwa razy w tygodniu dziesięć godzin, tak? I tachograf to będzie pięknie liczył. I ja Wam też tu teraz pokażę, bo przyjechałem na rozładunek, słuchajcie, w Portugalii i na rozładunku pan mi powiedział, że najpierw musi firmową ciężarówkę załadować i później dopiero będzie mnie rozładowywał. No to co, ja odjechałem od rampy. Jak przyjechałem na, na rozładunek, miałem wyjechane dwie godziny czterdzieści minut, tak? Ustawiłem się do rampy, wrzuciłem młotki, inna praca, bo myślałem, że będzie rozładunek, ale pan powiedział, że musi rozładować tą ciężarówkę drugą, czy załadować i później mnie będzie rozładowywał. No to odjechałem od rampy i wrzuciłem sobie y, pauzę, łóżeczko, w tym czasie zjadłem śniadanie, wypiłem kawusie, no i jakiś tam czas poleciał, godzina, półtorej godzinki, tak? Półtora godziny. Podjechałem do rampy, no to wiadomo, że tachograf już później od nowa liczy ten czas jazdy, bo w międzyczasie była wykręcona pauza, ale on to wszystko ładnie sumuje. I zobaczcie teraz.
O, mam na tachografie siedem minut jazdy, tak? siedem minut, bo to jest to, co odjechałem sobie później, drugi raz dojechałem do rampy, teraz y, po rozładunku od rampy odjechałem, stanąłem sobie, stoję tu na młotkach, spiąłem naczepę, zakończyłem dokumentację yy, i za chwilę jadę na załadunek. siedem minut, ale wiadomo, że dzisiaj mam więcej jazdy. I tutaj na komputerze te auta teraz wszystkie mają takie komputery pokładowe i zobaczcie. siedem minut mam wyjechane, czyli pokazuje mi, że jeszcze mogę w tym danym cyklu cztery godziny dwadzieścia trzy minuty jechać, tak? Plus te siedem, które jest, to, to daje nam te cztery trzydzieści. Natomiast tu już mi odlicza sześć godzin dwanaście minut jazdy mi zostało do dziewięciu godzin, bo już w tym tygodniu mam dwie dziesiątki wykorzystane, czyli tachograf mi tu liczy, że sześć godzin dwanaście minut jeszcze mogę dzisiaj pojechać, a w tygodniu on sobie tutaj odlicza, akurat to jest Scania i tak liczy, że pięćdziesiąt sześć godzin maksymalnie w tygodniu i też ten czas spada, czyli w tygodniu jeszcze mogę liczyć, jechać dwadzieścia osiem godzin i czterdzieści dziewięć minut. Słuchajcie, nie bać się, nie wolno się bać tych aut, tych komputerów. W każdym aucie troszeczkę inaczej tam się ustawia. Jedne odliczają od końca, tak jak ta Scania liczy od cztery trzydzieści i idzie w dół. Inne liczą od momentu rozpoczęcia jazdy, że na przykład wyjechane dziesięć minut, potem piętnaście, dwadzieścia, rośnie to do góry do cztery trzydzieści, ale każdy, każde auto ma taki komputer pokładowy i, i, i pokazuje, yy, także to wszystko musimy sobie, to wszystko jest sumowane. Także my pilnujemy tego czasu, zresztą tachograf też tego pilnuje, te trzynaście godzin, czy dwa, trzy, trzy razy w tygodniu do piętnastu godzin pracy, żeby nie przekroczyć. I w tych godzinach możemy dziewięć godzin jazdy y, zrobić lub dwa razy w tygodniu dziesięć godzin. Tak to, tak to, kochanie, wygląda. Y, prosta sprawa. <laughs> Prosta sprawa. Ja wiem, że początki są trudne, zawsze pierwszy raz coś zrobić to jest najgorzej, ale potem już jest z każdym razem, za każdym razem coraz łatwiej, coraz przyjemniej. Mamy tu do pomocy te komputery pokładowe na sam, w samochodach, także naprawdę to wszystko jest tutaj liczone. A jak ktoś temu nie wierzy, czy tam, czy się boi, czy coś, to jeszcze może sobie nawet na początku swojej kariery jako kierowca zawodowy można sobie w zeszycie zapisywać, że na przykład na rozładunek dojechałem, zajęło mi to godzinę jazdy, potem gdzieś tam stałem na młotkach tyle i tyle, gdzieś tam pauzę po drodze robiłem, potem znowu jadę i ta druga jazda zajęła mi trzy godziny na przykład. I tak sobie też takimi prostymi matematycznymi sposobami też można sobie to podliczać, ale nie ma potrzeby, bo naprawdę te tachografy i te komputery pokładowe nam to wszystko ładnie liczą.
No i tak to się właśnie przeplata, tak to się przeplata. Wiadomo, że nie zawsze jest, że jedziemy tylko, mamy jazdę i nic więcej, ale mówię, inne czynności też wykonujemy, ale to trzeba sobie liczyć, pamiętać, o której rozpoczęliśmy dzień pracy, od razu sobie zakodować w głowie, do której mogę dzisiaj pracować i w tym przedziale, w tych przedziale trzynastu czy piętnastu godzin mogę dziewięć czy dwa razy w tygodniu dziesięć godzin mieć jazdy. I to jest wszystko ładnie liczone. Hmm. Także tak to widzicie wygląda. I w tym przypadku jeszcze tutaj moim, patrzcie, teraz mogę w danym cyklu pojechać te cztery godziny dwadzieścia trzy minuty, ale do dziewięciu godzin sześć dwanaście, tak? Czyli jak ja teraz pojadę sobie cztery godziny, powiedzmy, i zrobię pauzę czterdzieści pięć minut, no to on właśnie po tej pauzie nie będzie mi liczył od nowa, że mam cztery i pół kolejne do wyjechania, tylko zobaczcie, jak mam sześć godzin dwanaście minut do dziewięciu godzin w danej dobie i pojadę cztery, no to on to odejmie i będzie i po, po tych czterech godzinach, jak zrobię pauzę czterdzieści pięć minut, no to tachograf będzie mi tu pokazywał, że zostało mi w danej dobie do wyjechania dwie godziny dwanaście minut. Tak to, tak to wygląda. Dlatego mówię, te komputery pokładowe wszystko to zliczają, yy, nie trzeba się bać, trzeba z tego korzystać, to są pomocne systemy. No i życzę powodzenia. I pamiętajcie, jak ktoś się uczy, nie ma głupich pytań, a jak mamy jakieś wątpliwości w głowie, to znaczy, że myślimy. To znaczy, że myślimy, coś nas tam nie pasuje, coś nam w tej głowie siedzi. No i wa- warto jest właśnie pytać, żeby jakichś głupich błędów nie popełnić, bo służby kontrolne potem są bezlitosne. Mam nadzieję, że to wyjaśniłem w przystępny sposób. No i życzę powodzenia, szerokości w trasie i oby jak najmniej kontroli. <laughs> Powodzenia.